Zdecydowałam, że rzucam wszystko i wyprowadzam się do Nowego Jorku i zostanę artystką. Mieszkałam w czternastu krajach, między innymi Japonii, Australii, Hiszpanii. I tak naprawdę szukałam tego, kim jestem, czego potrzebuję, gdzie jest moje miejsce. I Nowy Jork jest miejscem idealnym dla mnie. Nie chcę jej stracić. Naprawdę jest to wystawa dedykowana jednej osobie. Poznałam ją, była to dla mnie wielka fascynacja, wręcz mała obsesja. Często jest tak, że kreujemy sobie jakiś obraz, pomnik pamięci, który tak naprawdę nie istnieje. Wystawa jest po raz pierwszy prezentowana na trzech podestach. Jest, są dwa małe, które opowiadają o moim osobistym życiu i duży, który przedstawia tak naprawdę kobiecość. Jedność, wspólność kobiet, siłę, niezależność. Sześć prac mieszczących się na dużym podeście jest przedstawiona w nieprawidłowej kolejności. Tak naprawdę to widz ma skończyć całą wystawę. Technika, w której głównie tworzę, to akwaforta. Tylko w sposób, w jaki ja ją wykorzystuję, ja używam tak naprawdę matryc akwaforty, płyt cynkowych, które później poleruję. Na wystawie również znajdziemy dwie moje rzeźby, Water i Bloom. Moje rzeźby są pełne kontrastów, reprezentują w dużej mierze mnie. Z jednej strony delikatne, chcesz podejść i ich dotknąć, a z drugiej strony są bardzo agresywne i budzą niepokój i lęk. Ja chcę łamać schematy, chcę pokazywać coś, chcę pokazywać moją sztukę. Chciałabym, żeby każdy żył tą sztuką, każdy mógł poczuć to coś, co ja czuję, gdy idę do muzeum, gdy idę do galerii. Jestem Pestka Agnieszka i jestem artystką i aktywistką.